Dzień dobry wszystkim, witam Was ponownie w kolejnym podcaście z Patrykiem Iwańskim. No i witam Ciebie, Patryk.
Cześć Wam serdecznie, cześć Dawid.
Dzisiaj takie padło na temat S R dziewięćdziesiąt zero dziewięć, bo ja ostatnio dostałem na swoim prywatnym Discordzie takie pytanie odnośnie tego środka. Część osób używa go w, w takiej formie ym, wyrównania rytmu dobowego, część uważa, że on ma różne inne ciekawe lub też mniej ciekawe benefity. Generalnie jest to środek przez niektórych bardzo źle, mam wrażenie, rozumiany, przez niektórych też odbierany jako coś, co zupełnie, kompletnie nie działa. No i teraz twoja w tym rola, aby to potwierdzić lub też zaprzeczyć, lub też po prostu wytłumaczyć, jak realnie warto jest używać i czy w ogóle warto jest w twoim, w twojej opinii używać tego środka, czyli S R dziewięćdziesiąt zero dziewięć, zwanym również Stenabolic, jeżeli się nie mylę, choć nie wiem, dlaczego ta nazwa do tego przylgnęła. Więc zaczynając od podstawowego pytania, które w naszych podcastach się pojawiają, czyli czym jest w zasadzie S R dziewięćdziesiąt zero dziewięć?
Dobra. S R K jest błędnie pojmowana jako w ogóle jako SARM. Wynika to z tego, że ona powstała w czasie, kiedy generalnie był boom na SARMy i powstała równolegle w tym czasie i wiele osób podpięło po prostu pod SARMy. No więc to jest błąd logiczny, ale absolutnie żadnym SARMem nie jest, nie wpływa w żaden sposób na oś H P A, H P T A, znaczy H P T A, H P T A, podwzgórze przysadka gonady. Jest natomiast regulatorem cyklu dobowego, bo wpływa na taki, takie białko, R E F, to jest R E F R B alfa i trochę na R E F R B beta. I to jest takie białko, które reguluje procesy dobowe. I generalnie wszystko sprowadza się tak naprawdę do stymulowania, do agonizacji tego receptora tego białka. Dlaczego? Ponieważ kiedy jesteśmy w stanie czuwania, nasze łaknienie maleje, zwiększa się zużycie energii z naszych zasobów, a jednocześnie kiedy jesteśmy w stanie czuwania, to bardziej się zadłużamy w kierunku nocy, bo nasz stan czuwania, nasza zdolność bycia pobudzonym jest jak sinusoida. Jak jest wzlot, tym, tym mocniejszy potem spadek. Dlatego też wspiera generalnie regulację cyklu snu, bo im mocniej jesteśmy pobudzeni za dnia, a w sumie tego chcemy, chcemy być produktywni, tym mocniej potem śpimy. Oczywiście tutaj z kofeiną jest trochę inaczej, bo kofeina wykorzystuje też pewne inne mechanizmy, żebyśmy nie szukali tej analogii. Ona na przykład blokuje receptory adenozynowe i stąd będzie zaburzała i to na bardzo, bardzo długo zaburzała cykl snu. W przypadku S R K tak nie ma. Ona nas generalnie stymuluje do działania, kiedy, kiedy ją stosujemy, jednocześnie też, kiedy jesteśmy dosyć znużeni wieczorem, wieczorna dawka niekoniecznie w ogóle zadziała. Czyli kiedy mamy predyspozycję za dnia do bycia stymulowanym, to ona to dodatkowo jeszcze napędza. No i właśnie tak jak powiedziałem, stąd też wynika spadek łaknienia, bo jak jesteśmy zastymulowani, też generalnie układ sympatyczny mocniej pracuje, układ nerwowy, to układ parasympatyczny, jego aktywność spada, więc jednocześnie też na odczuwanie głodu, zwiększa się użycie energii zasobów, glukozy, kwasów tłuszczowych, to też poprawa lipidogramu obserwowana w badaniach na gryzoniach, to tylko takie są w przypadku S R ki. Wzrost aktywności, wzrost potencjału wydatku energetycznego przez mięśnie szkieletowe, no, czyli generalnie poprawa wydolności, poprawa, poprawa, poprawa parametrów metabolicznych, bo jeżeli spada nasza ilość spożywanej energii odruchowo, jeżeli nie jest to kontrolowane, a tutaj nie było to kontrolowane przez na badaniach, badaniach na gryzoniach, jadły po prostu odruchowo ile potrzebowały, to jednocześnie poprawiają się wartości metaboliczne, tak? Czyli poziom insuliny na czczo, poziom glukozy, glukozy na czczo, poziom insuliny, glukozy poposiłkowej i tak dalej. Lipidogram się poprawia, no bo spada ilość tkanki tłuszczowej i stąd też na przykład zasugerowano, że po odstawieniu S R ki może dojść do odbicia. No ale jeżeli wiemy generalnie, jak rządzą się prawa termodynamiki, jak to wpływa na wartości lipidogramu, to wiemy, że jeżeli dana osoba przez jakiś czas po prostu ma mniejsze łaknienie zredukowane przez z jakiegoś tytułu stosowania środka, a potem wraca do starych nawyków, zaczyna więcej jeść i lipidogram może ulec pogorszeniu, jeżeli wzrasta poziom tkanki tłuszczowej. Nie ma fizycznie możliwości za bardzo, żeby pogorszył się lipidogram przy utrzymywaniu takiego samego poziomu tkanki tłuszczowej. No po prostu to jest prawie niemożliwe. No chyba że dana osoba by zaczęła spożywać inne źródła kwasów tłuszczowych, ale to i tak nie są to jakieś drastyczne zmiany, jeżeli chodzi o ten lipidogram. Wzrost L D L-u byłby, jeżeli byśmy stawiali na kwasy tłuszczowe nasycone, długołańcuchowe, zamiast na, na nienasycone, jed, jednonienasycone, wielonienasycone kwasy tłuszczowe, jak z oliwy, z oliwek, z orzechów, tego typu. Więc generalnie ten argument tutaj jest trochę taki na wyrost, potencjalny i wynika on z tego, że po prostu nie ma badań na ludziach i sugeruje się, że taki wynik, taki skutek uboczny może wystąpić w przypadku zastosowania S R K.
Sama S R K w ogóle, jeżeli chodzi o jej biodostępność, no jest słabo biodostępna, chociaż nie tak tragicznie, jak się okazuje, bo badania wstępne na gryzoniach wykazały, że w S R C dziewięć tysięcy dziewięć około dwa procent było biodostępności przyjmowania przy przyjmowaniu drogą oralną, doustną. To jest niewiele, jednocześnie można to kompensować ilością środka. Natomiast wykalkulowano, no bo nie sprawdzano tego na ludziach, że u ludzi prawdopodobnie ze względu na pewne różnice genetyczne biodostępność będzie, będzie wynosiła w przypadku S R dziewięć tysięcy dziewięć około dwadzieścia cztery procent, co jeszcze wydaje całkiem sensowną ilością. To nie oznacza, że prawie wszystko idzie do... no, zużywa się niepotrzebnie zupełnie, tak? Jeżeli chodzi o produkt, tylko jakaś tam ilość jego sensowna się przedostaje do, orga, do, do krwiobiegu, jeżeli chodzi o tą biodostępność. Więc dwadzieścia cztery procent tak się szacuje u ludzi, ale nie ma potwierdzeń, jeżeli chodzi o naukę, na badania, o badania na ludziach, no bo takich badań po prostu nie ma. Z tego też tytułu związek jest całkowicie eksperymentalny, co też warto zaznaczyć.
Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału.
Więc ta biodostępność będzie wynosiła około dwadzieścia cztery procent. W przypadku S R dziewięć tysięcy jedenaście, taki nowszy odpowiednik dziewięć tysięcy dziewięć, ta biodostępność jest wyższa, ale nie wiemy o ile wyższa. Z doświadczenia swojego wiem, że jednak zazwyczaj jest lepiej odczuwana przez dane osoby, przeze mnie również, bo stosowałem oba środki. S R dziewięć tysięcy dziewięć za bardzo nie odczuwałem, co prawdopodobnie by się zmieniło, gdybym zmienił dawkowanie na odpowiednio wyższe. Przy dziewięć tysięcy jedenaście odczuwałem różnicę. No bo różnica jest tak naprawdę tylko pomiędzy tymi związkami, jeżeli chodzi o, e, polega na biodostępności obu tych związków. dziewięć tysięcy jedenaście ma wyższą biodostępność. Natomiast najprawdopodobniej, żeby przeskoczyć w jakimś stopniu aspekt biodostępności, też nie wiemy na ile, to jest e, mój pomysł, jest dawkowanie przez ślinianki, no bo wchłania się to bezpośrednio do krwiobiegu z pominięciem układu pokarmowego, gdzie są słabe ogniwa, tak? No bo mamy kwas solny, enzymy trawienne i tak dalej, i tak dalej. Musi ulec to metabolizmu wątrobowemu i tak dalej. A tutaj przez ślinianki bezpośrednio do wątroby, co zostanie nośnika pod językiem, tak? No, bo coś tego nośnika oczywiście zawsze jest w kapsułce. Kapsułka ma powiedzmy pojemność tam paruset miligramów, tak? A produktu mamy pięć do dziesięciu miligramów na, na taką kapsułkę, więc to pokazuje, że prawie wszystko to jest nośnik, tak? Wypełniasz, więc to, co zostanie potem pod językiem, to po prostu się połyka, taka mąka ryżowa, coś tego typu zazwyczaj jest. I w ten sposób poprawia się ta biodostępność i jednocześnie też można dzięki temu uniknąć innego, można pominąć inne słabe ogniwo w tym wszystkim odnośnie czas odstępu od posiłku. No bo S R K bardzo słabo się wchłania drogą pokarmową, jednocześnie związki z produktów spożywczych, jak na przykład włókno pokarmowe, będą tą biodostępność również redukowały, no bo włókno pokarmowe po prostu wchłania związki różne w siebie, tak? W ten sposób też na przykład chelatuje metale toksyczne, wiąże metale toksyczne. E, to akurat jest na plus. No ale w tym wypadku będzie prawdopodobnie będzie pogarszało biodostępność tego związku, więc jednocześnie stosując pod język związek, całkowicie omijamy trakt pokarmowy i jednocześnie to, że ten związek może zostać zdezaktywowany przez jakieś inne związki z produktów spożywczych, które jeszcze nam zalegają w żołądku. Natomiast, no, w układzie pokarmowym. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie, dawkowanie, przy dawkowaniu, jak badania były na...
Czekajmy może mo- momencik jeszcze, bo to jakby jest pytanie dalej. Tak ty już troszkę też wybiegłeś, jeżeli chodzi o kwestię korzyści zastosowania, bo wymieniałeś, wymieniłeś w, w zasadzie y, chyba wszystkie lub większość. Generalnie tak reasumując to wszystko, co powiedziałeś, no to S R K y, swoje zastosowanie będzie miała w regulacji rytmu dobowego, poprawie jakości snu, y, jakby zwiększeniu y, ilości energii i bycia takim bardziej produktywnym w ciągu dnia.
Tak, tak.
Może potencjalnie wpływać pozytywnie na spalanie tkanki tłuszczowej, no i generalnie na poprawę dzięki temu lipidogramu.
Bo się więcej ruszamy, mam więcej chęci do ruszania.
Czyli tak, czyli, czyli teoretycznie ma również korzyści takie prozdrowotne. Teraz ja Ci zadam pytanie takie podstawowe, no bo generalnie S R K jest używana w różnych, w różnych, przez, przez różnych ludzi w różnym celu, można powiedzieć. I teraz pytanie do Ciebie zasadnicze, czy uważasz, że jest to produkt warty użycia, jeżeli chodzi o kwestię spalania tkanki tłuszczowej per se, czyli jako spalacz tłuszczu?
A, coś takiego generalnie jak spalacz tkanki tłuszczowej, um,
Przy założeniu oczywiście posiadania deficytu kalorycznego w diecie, czy wsparcie.
o, inaczej, ona, ona bardzo, kurczę, samo pojęcie spalacza tkanki tłuszczowej jest tutaj błędne, ale czy sprzyja redukowaniu tkanki tłuszczowej? Zdecydowanie tak. Redukuje łaknienie, zwiększa, i to jest, to jest niesamowicie ważne, zwiększa naszą, e, nasz wigor w ciągu dnia. Więc jeżeli ktoś nie ma problemów z regulacją łaknienia, bo ma stricte wyliczone kilokaloryczne posiłki, tak jak ja, i nie podjada, tak jak prawdopodobnie ty, no to tutaj nie będziemy mieli żadnej korzyści. Jeżeli chodzi natomiast o poziom energii w ciągu dnia, ile przez to kilokalorii wydatkujemy, to jak najbardziej na plus. Czy to się przekłada na spalanie tkanki tłuszczowej? Jak najbardziej tak. Dla ciebie takie dwa i pół tysiąca kroków zrobionych, jak sobie wyjdziesz na dwudziestominutowy spacer, dla ciebie przy twojej masie ciała to jest jakieś ze sto trzydzieści kilokalorii spokojnie, dodatkowo, jak nie więcej, no bo duży człowiek jesteś.
E, dodatkowo kilo, dodatkowych kilokalorii spalonych. Więc jeżeli wykonasz sobie kilka takich spacerów w ciągu dnia i nagle się okaże, że masz siedem tysięcy kroków dodatkowo wykonanych, no to masz powiedzmy czterysta kilokalorii do przodu jesteś, jeżeli chodzi o wydatkowanie energetyczne. To już jest zauważalne. To już jest to zauważalne w skali dni, jeżeli coś takiego się powtarza.
Okej. Dobrze. Teraz y, zapytam Cię tak, żebyśmy szli w miarę chronologicznie odnośnie potencjalnych skutków y, ubocznych, no bo wszystkie korzyści oczywiście y, mają wydźwięk bardzo, y, bardzo taki y, pozytywny, natomiast no, wszystko, co niesie y, pozytywne y, skutki, zazwyczaj niesie również skutki negatywne. Teraz chciałbym, żebyś się wypowiedział na ten temat.
Okej, no tak, tak jest oczywiście. Wszystko, co działa w naturze, ma pewne spektrum skutków ubocznych. Tak jest zawsze, to są, to jest naturalne. Więc jeżeli jesteśmy bardziej czujni w ciągu dnia, to automatycznie jesteśmy też bardziej senni w ciągu dnia, więc regulacja rytmu dobowego. Ale jeżeli ktoś potrzebuje być czujny również wieczorem, to ta czujność może spaść, na przykład w przypadku osób, które mają małe dzieci.
Ja tylko się zapytam, czy to nie było przejęzyczenie. Powiedziałeś, jeżeli jesteśmy bardziej czujni w ciągu dnia, to jesteśmy senni w ciągu dnia. Nie chciałbym, żebyś tak się do tego przyczepił.
W ciągu, w ciągu wieczoru, tak. Przejęzyczenie, tak, tak.
Wieczoru, dobra, okej, okej, super.
Z automatu. Dobrze zwróciłeś uwagę, dziękuję. E, więc automatycznie takie osoby, które potrzebują w jakimś stopniu utrzymać czujność wieczorem, no to w przypadku S R K może tą czujność niestety zaburzać wieczorem, więc muszą być świadome te osoby tego. E, innych takich aspektów być może na przykład kierowcy zawodowi, tak? E, takie osoby będą musiały bardzo uważać na stosowanie tego typu tego produktu. Kolejna kwestia jest taka, że być może niektóre osoby, jeżeli będą stosowały S R i nie zdadzą sobie sprawy, że ulega redukcji ich łaknienie poprzez zwiększony stan e, pobudzenia, to poczują się bezkarne też, jeżeli chodzi o możliwość doboru produktów i po odstawieniu S R będą kierowały się dalej intuicyjnie tym, co mogą spożywać i będą obserwowały efekt jojo i być może nawet przeskoczą poziom tkanki tłuszczowej względem tego, od którego zaczynały przed zastosowaniem środka. Więc po prostu to jest ta świadomość, tak? No, ale jest to pewnego rodzaju spektrum skutków ubocznych, powiązane z aspektem świadomo, świadomości i psychologii jednocześnie. Jest, jest to skutek uboczny. Również w tym wypadku można faktycznie obserwować, zaobserwować pogorszenie lipidogramu u, u tych osób. Kolejna sprawa jest taka, że S R w bardzo dużej mierze metabolizowane jest przez enzymy wątrobowe i w przypadku niektórych, w przypadku jakichś defektów genetycznych, być może też niekoniecznie jakichś bardzo rzadkich, nie wiem jak to by na przykład wyglądało w przypadku osób z zespołem Gilberta, być może doszłoby też do, do podwyższenia poziomu transaminaz wątrobowych. Ciężko powiedzieć, natomiast warto obserwować transaminazy wątrobowe przed zastosowaniem środka, w trakcie jego zastosowania, czy nie dochodzi tutaj do obciążenia wątroby, bo jest taki potencjał.
I w zasadzie, jeżeli chodzi o skutki uboczne, może jeszcze występować w niektórych przypadkach bezsenność, ale raczej by to było w przypadkach osób, które stosują e, duże dawki S R, duże typu na przykład czterdzieści gramów S R, czterdzieści, przepraszam, miligramów, miligramów S R w ciągu doby i związek nie, nie nadąża z rozkładem, z jakiegoś tytułu nie, te osoby mają problem i tak z, z poczuciem takiego spadku energetycznego wieczorem i S R cały czas trzyma je w pobudzeniu, czyli doprowadza to do, do spektrum bezsenności. Czyli może wystąpić bezsenność w niektórych przypadkach. Więc żeby tego uniknąć, to raczej sugerowałbym stosowanie S R prawdopodobnie tylko w pierwszej połowie dnia i dawki rzędu około pięć do dziesięciu miligramów powinno wystarczyć.
Mówimy o S R jedenaście, prawda? Bo w dziewiątce trzeba tą dawkę analogicznie podnieść.
Już. Tak, tak, tak. Z mojego, ja bazuję tylko już na dziewięć tysięcy jedenaście, w przypadku dziewięć tysięcy dziewięć po prostu jest niższa biodostępność, oba środki są dostępne na rynku, więc nie widzę potrzeby sięgania po dziewięć tysięcy dziewięć.
Okej, dobra. Teraz tak. Można to oczywiście wywnioskować z całego kontekstu naszej rozmowy, natomiast w jakich przypadkach twoim zdaniem warto jest sięgnąć po ten środek? Tutaj mówimy o takich y, osobnikach, które na przykład chcą właśnie wspomóc, powiedzmy, swój sen. Y, to w takim wypadku, y, jak, y, jakbyś to zutylizował ten środek, że tak powiem. No i generalnie y, też wspomóż sen to jest dosyć, y, jakby wiesz, takie spektrum bardzo szerokie, no bo część osób ma problem z zasypianiem, część osób ma problem z tym, że się bardzo często wybudza, albo wybudza się zbyt wcześnie i jest już bardzo mocno wypoczęta, na przykład przy stosowaniu niektórych środków anabolicznych, które w pewien sposób czujność zwiększają lub też zwiększają po prostu wyrzut kortyzolu, który nas z rana wybudza, tak?
Mhm. Mhm.
I jakby teraz w którym z tych przypadków, albo na przykład niektóre osoby mają pracę zmianową i teraz pytanie brzmi do ciebie, do ciebie brzmi następująco. Jeżeli chodzi o kwestię poprawy snu, to w jakich z tych przypadków warto byłoby zastosować S R lub też, jeżeli w każdym, to w jaki sposób?
W przypadku poprawy snu, jakości snu, w przypadku kiedy dana osoba ma problem z regulacją cyklu dobowego, rytmu dobowego i ma problemy z zasypianiem, czuje się tak tired but wired, to się mówi. Zmęczony, ale cały czas taki roz, rozklepany, tak? Więc to wzmożenie tej senności wieczorem powinno być tutaj pomocne, chociaż głównie większość przypadków w ogóle bezsenności sprowadza się właśnie do tego, że dane osoby mają problemy z wyciszeniem się przed, przed snem. Ale tutaj przy dużym poziomie zmęczenia Poziom wy-, ten poziom wyciszenia niekoniecznie będzie miał aż takie znaczenie. Inaczej, może pomóc przeskoczyć e, tą gonitwę myśli. Po prostu tak duże może być zmęczenie, że mózg po prostu się wyłącza wieczorem. Więc w takich przypadkach S R K może pomóc. E, też osoby, które, jeżeli chodzi w ogóle o zastosowanie, osoby, które chcą zwiększyć swoją produktywność w ciągu dnia, bo nie wyrabiają po prostu z ilością obowiązków, a życie trzeba dźwigać na, na barkach. Ja tak stosuję, S R dziewięć tysięcy jedenaście. To, to są takie pierwsze przypadki, które mi przychodzą do, do głowy.
Okej. Teraz ja chciałbym się zapytać właśnie w przypadku osób pracujących zmianowo, no bo tutaj mówimy o poprawie rytmu dobowego. Rytm dobowy najczęściej zaburzony jest nie z jakichś przyczyn naturalnych, chociaż to się też zdarza, ale z przyczyn takich właśnie od nas niezależnych, czyli na przykład ktoś pracuje na dwie, trzy zmiany, no i wiadomo, wtedy ten sen ciężko jest unormować, żebyśmy spali od do codziennie tak samo. I teraz pytanie jest zasadnicze, czy S R działa doraźnie, czy działa w dłuższej perspektywie? No bo jeżeli działa doraźnie, to wiadomo, że można go zastosować w przypadku osób pracujących na zmiany, jeżeli nie, no to wiadomo, że będzie to ciężkie do, do utylizacji.
Okej. Generalnie badań na ten temat nie ma, czy działa po dłuższym czasie, czy doraźnie. Nie spotkałem się z informacjami na ten temat, ale z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że najprawdopodobniej działa doraźnie. Najprawdopodobniej, ponieważ nigdy nie mogę wykluczyć efektu placebo. Tak, więc z mojego doświadczenia najprawdopodobniej działa doraźnie.
Okej, czyli powiedzmy, że ktoś pracuje...
I tak, na początku, tak, i właśnie jak jeżeli ktoś by miał pracę zmianową, to na przykład na początku takiej zmiany, kiedy musi być czuwania, S R mogłoby mieć zastosowanie.
Okej, super, no to dobra. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię mm, tego, kto powinien uważać szczególnie, no to powiedziałeś głównie osoby, które muszą być w, w tej drugiej połowie dnia, że tak powiem, czujni, czyli nie mogą sobie pozwolić na to, że tam gdzieś komara przytną, czyli głównie tak naprawdę chyba osoby pracujące powiedzmy właśnie, właśnie na przykład na nocki, które zastosują z rana S R, a później, nie wiem, pracują przy maszynach, które mogą im y, y, zrobić krzywdę, <laughs> powiedzmy, kierowcy y, i tak dalej. No generalnie wiadomo, tam sobie można dopisać listę zawodów, które są, y, y, wymagają nocnego czuwania i są jednocześnie niebezpieczne, jest, jest mnóstwo. Y, natomiast teraz chciałbym cię zapytać o taki, twoim zdaniem, najlepszy protokół stosowania S R w przypadku właśnie kogoś, kto chciałby zarówno poprawić jakość swojego snu, poprawić ten rytm dobowy, bo na przykład ma z tym problem, poprawić jakość funkcjonowania w ciągu dnia, no i też skorzystać powiedzmy z tego efektu yy, nasilenia spalania tkanki tłuszczowej poprzez zwiększenie wydatkowania energii.
Okej.
E, domyślnie stosowałbym raczej po przebudzeniu pięćdziesiąt miligramów podjęzykowo, dziewięćdziesiąt jedenaście, a drugą dawkę w związku z tym, jak, jak wygląda nasz rytm wytwarzania kortyzolu, drugą dawkę podjęzykowo około godziny szesnastej. S R ma bardzo krótki czas półtrwania, więc jeżeli nie zastosujemy go około, nie wiem, godziny osiemnastej, dwudziestej tego typu, to raczej nie zaburzy już nam e, naszego rytmu snu. Więc około godziny szesnastej, kiedy znowu mamy to podbicie poziomu kortyzolu, wtedy wzmocnić się podbicie poziomu kortyzolu i zwiększyć produktywność, temperatury ciała jednocześnie, czyli generalnie być w stanie czuwania, pobudzenia i to by była druga dawka, ale być może i nawet duża szansa, że pierwsza dawka w zupełności wystarczy na cały dzień.
Okay. Mówisz po przebudzeniu, co nie zawsze jest równoznaczne z byciem na czczo u wielu osób. Czy bycie na czczo, czy powiedziałeś już, że bycie na czczo prawdopodobnie wspiera biodostępność, no bo mamy różnego rodzaju związki, które mogą zaburzać.
Pod język i tak stosujemy to raczej omija to trakt pokarmowy, tak, więc nie ma to większego znaczenia.
Czyli wtedy nie ma, nie ma to większego znaczenia.
Po, po przebudzeniu raczej w jakim stopniu jesteśmy na to rano, no bo nawet jeżeli ktoś jadł tuż przed snem coś większego i to i tak ma dosyć spory odstęp czasowy od poprzedniego posiłku, a zaraz pewnie znowu będzie jadł. Więc i tak już bardziej na to nie będzie niż jest.
Chodzi, chodziło mi bardziej o to, czy na przykład, nie wiem, wypicie kawy nie wpływa na, na biodostępność S R ki, no właśnie.
Tak może. Może, ale znowu to jest pod język.
A wiesz jak to jest? Czasem ktoś w tapsę, ciach i kawą, nie?
Aha, dlatego pod język. Pod język dwie trzy minuty podtrzymać i potem resztę połknąć z tego, co tam zostało.
Okej, pod język masz na myśli, po prostu otwieramy kapsułkę, wsypujemy proszek pod język i przytrzymujemy parę sekund, aż się, aż się rozpuści, bo też... Yy...
No, może trochę więcej, bo tam ilość tego nośnika jest, tak, więc niech to się nie, na tej śliniance, na tych śliniankach rozłoży, położy i niech to się wchłania. Ile się wchłonie, to się wchłonie, lepiej nie będzie.
Okej, dobra. No to myślę, że tak naprawdę temat S R ki jest, o, jest wzdłuż i wszerz omówiony. Mam nadzieję, że, że dzisiejszy podcast y, przyniósł potężną dawkę wiedzy, bo to jest, był bardzo, bardzo y, niezrozumiały, mam wrażenie, y, środek, a wydaje mi się, że warty stosowania. Ja o tyle y, mogę to powiedzieć, że wydaje mi się, że warty stosowania, bo sam swego czasu w okresie przygotowań do zawodów stosowałem i choć ciężko mi jest ocenić, czy miał jakiś wpływ na to, jak wyglądała kwestia spalania tkanki tłuszczowej, bo wiadomo, przed zawodami używam wielu rzeczy, które wspomagają spalanie tkanki tłuszczowej, plus ten deficyt jest tak naprawdę ciężki do oszacowania już w końcówce zawodów, bo można powiedzieć, że prawdopodobnie sięga pewnie nawet tysiąca i więcej kilokalorii yy, dziennie, plus do tego jeszcze aktywność, która wiadomo jak jest przed zawodami, różnie z tym yy, bywa, też ciężko jest ocenić kwestię yy, wydatkowania energii na treningu, no bo też ta jakość treningów spada, więc to jest akurat ciężkie do ocenienia, natomiast jeżeli chodzi o kwestię poprawy snu, to miałem przynajmniej wrażenie, mogło to być placebo, jeżeli tak, to i tak super, że, że miało to korzystny wpływ na to.
Mhm. Mhm. Tak?
No.
Bardzo ciekawe doświadczenie. Dzięki za podzielenie się doświadczeniem. Również, również.
No, tak chciałem właśnie powiedzieć, bo, bo samo, tak jak mówię, dostałem pytanie, takie pytanie ostatnio właśnie na Discordzie, stąd też pisałem ci o różnych tematach, ale o tym jakby jako takim głównym, bo to było takie najbardziej dla mnie świeże i właśnie sporo osób mówiło, że w ogóle żadnej różnicy nie, nie widzi, co prawdopodobnie teraz jak, jak mówisz, to mogło się wiązać z tym, że, że stosowały po prostu niską dawkę tego dziewięćdziesiąt zero dziewięć, ja stosowałem dziewięćdziesiąt zero dziewięć, ale w dawce bardzo kosmicznej, więc prawdopodobnie to sprawiło, że, że ja, ja je odczułem, bo ja stosowałem z tego co pamiętam chyba czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt miligramów dziennie, czyli to już jest naprawdę duża, duża dawka.
No. Dużo, no.
No, no, ja pamiętam, że wtedy byłem w etapie takim, że więcej znaczy lepiej, <laughs> więc, więc nie oszczędzałem.
No w tym wypadku akurat poniekąd tak, bo ta dostępność jest jaka jest, trochę słaba. No, w przypadku dziewięć tysięcy dziewięć. Natomiast tutaj jeszcze taką jedną ważną kwestię poruszę, bardzo uniwersalną odnośnie tego, co powiedziałeś, że niektóre osoby nie odczuwały, są też osoby, które będą hiperresponderami. Pamiętajmy o czymś takim, co było na matematyce w szkole podstawowej, jak krzywa normalna, czyli rozkład Gaussa. Mamy krzywą, mamy populację, tak, w, tej, w tym wszystkim, środek populacji, mamy piętnaście procent odcięcia, to są osoby, które będą bardzo słabymi responderami i hiperresponderzy piętnaście procent na drugim końcu i w tym mamy jeszcze po kilka procent, jeżeli chodzi o absolutnie skrajne przypadki, takie osoby, które, których nic nie rusza i takie osoby, które od patrzenia już są no, pobudzone, czy tam działa na nie dany środek, można by było powiedzieć.
Mm.
No, pobudzenie od patrzenia to trochę podkoloryzowanie z mojej strony, ale małe dawki już dane osoby są w stanie odczuwać bardzo znacząco.
Tak. No zdecydowanie, zdecydowanie. Także generalnie jeżeli chodzi o kwestię dzisiejszego odcinka, to mam wrażenie, że, że to wszystko. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy dotarli do tego momentu. Zachęcam was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. No, w opisie oczywiście tego filmu znajdziecie wszelkiego rodzaju kontakty do Patryka, jak również jego kod na Pro peptydy, jeżeli ktoś chciałby się zaopatrzyć i podziękować mu za wiedzę, którą tutaj nam przekazuje. Także dziękuję Ci bardzo, Patryku, za dzisiaj. No i słyszymy się pewnie w następnym materiale na kanale.
Dzięki, cześć.